Cześć, Przemysław Rogala, Polakker i Norge, witam wszystkich bardzo serdecznie. Jak zapewne zauważyliście, od dłuższego czasu filmiki na kanale Polakker i Norge pojawiają się bardzo rzadko. Powodem tego jest to, że podczas ich realizacji poznałem wiele osób, które bardzo aktywnie angażują się w życie Polonii w Norwegii i razem postanowiliśmy otworzyć stowarzyszenie o nazwie Polakker i Norge. 16 czerwca 2016 odbyło się spotkanie inauguracyjne i od tego też dnia kanał Polakker i Norge staje się kanałem informacyjnym, na którym będziecie mogli znaleźć różnego rodzaju relacje z projektów, akcji oraz przedsięwzięć, które to stowarzyszenie będzie przeprowadzać. Z mojej strony zapraszam wszystkich do współpracy. Odwiedzajcie nas fanpage na Facebooku Polakker i Norge albo wysyłajcie maile na adres polakerinorge@gmail.com, jeżeli los Polonii w Norwegii nie jest Wam obojętny. Ja już się z Wami żegnam i zapraszam do obejrzenia krótkiej relacji ze spotkania inauguracyjnego. Na razie.
Hej, jestem Magdalena Kośmicka. Jestem psychologiem, który tutaj jest od 3 lat. Pracowałam wiele lat z dziećmi niepełnosprawnymi po przemocy seksualnej na terenie Warszawy. Generalnie jakby skupiam się na pomocy tutaj szczególnie rodzinom w sytuacjach kryzysowych.
Tomasz Nierzwicki. Interesuję się prawem. Gram na gitarze. Nie umiem, ale lubię tańczyć.
Część Was mnie już zna, jestem Magdalena, ja reprezentuję Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy w Oslo. Jesteśmy w Oslo, będziemy grać po raz siódmy już, także zapraszamy Was wszystkich do pomocy, wsparcia Wielkiej Orkiestry.
Magdalena Domin. Ja razem z dwójką moich przyjaciół już otworzyliśmy, ale jeszcze nie zaczęliśmy działać, fundację Kocham, Tańczę, Pomagam. W ramach tego chcemy pomagać ludziom biednym w Polsce.